Siemano, z tej strony Sniper, a ten film poświęcony jest parametrom startowym w C S G O. Dowiecie się w nim, jak z tych parametrów korzystać, czym one tak naprawdę są i przedstawię wam kilka najistotniejszych z nich. Tak więc, czym w ogóle są te parametry startowe, ponieważ niektórzy mogą nie wiedzieć. Parametry startowe to są tak naprawdę komendy, dzięki którym możemy wywołać daną funkcję podczas uruchamiania gry. To są komendy, którymi możemy wymusić jakieś konkretne ustawienia w naszym C S G O. Na przykład możemy parametrem startowym yy, wskazać, czy gra ma się włączać w full screenie, czy ma się włączać w oknie. Jeśli ma się włączać w oknie, to jaką wielkość ma mieć to okno. Możemy też wyłączyć yy, intro, które jest na samym początku gry i wiele, wiele innych rzeczy możemy ustawić dzięki parametrom startowym. Tak więc teraz przedstawię Wam kilka najistotniejszych yy, parametrów, które możecie wykorzystać we własnym C S-ie. Tak więc pierwsza komenda, komenda nowi. Ta komenda odpowiada za wyłączenie intra, który uruchamia nam się za każdym razem, kiedy włączymy naszego C S G O. Mm, to intro moim zdaniem jest totalnie bezużyteczne i tylko spowalnia nam proces uruchamiania naszej gry. Tak więc ustawiając sobie tę komendę, wyłączymy intro, a nasz C S będzie się uruchamiał nieco szybciej. Teraz komenda high, czyli komenda, która zwiększa priorytet dla C S G O. W przypadku starszych komputerów, jeśli macie starszy komputer, na przykład z komunii, <laughs> chociaż pewnie to było dość niedawno, nie wiem, żartuję. I po prostu jeśli macie starszy komputer i wpiszecie tę komendę, to jest szansa, że mm, zwiększy wam to nieco F P S w grze. Ok, teraz komenda tickrate sto dwadzieścia osiem. Ta komenda ustawia nam sto dwadzieścia osiem tików na naszym serwerze offline. Czyli na przykład kiedy gramy z botami albo kiedy ćwiczymy granaty w grze. Tak więc ustawiając tutaj sto dwadzieścia osiem będziemy mieli sto dwadzieścia osiem tików zamiast standardowych sześćdziesięciu czterech. Teraz komenda refresh, czyli komenda, w której ustalamy ilość herców naszego monitora. Je-, jeśli nie wiecie, ile herców posiada wasz monitor, wystarczy wejść we właściwości monitora w Windowsie i tam gdzieś powinniście mieć informację, ile herców posiada wasz monitor. I teraz tak, jeśli wasz monitor posiada sześćdziesiąt herców, nie wpisujecie tutaj nic. W ogóle tej komendy nie wpisujecie. Jeśli z kolei wasz monitor posiada sto dwadzieścia herców, wpisujecie tutaj sto dwadzieścia. Jeśli posiada wasz monitor sto czterdzieści cztery herce, wpisujecie tutaj sto czterdzieści cztery. Nigdy, przenigdy nie wpisujcie tutaj większej ilości herców niż posiadacie, ponieważ może wam to tylko uszkodzić monitor, ponieważ ta komenda wymusza, mm, ilość herców podczas grania w C S A, więc jeśli ustawicie tutaj po prostu więcej, wasz monitor może nie wyrobić i może wam się wszystko spieprzyć. Tak więc nie ustawiajcie większej ilości niż macie. Teraz komenda threads, czyli komenda, w której ustalacie ilość rdzeni waszego procesora. Jeśli nie wiecie, ile rdzeni posiada wasz procesor, wystarczy, że przejdziecie do menadżera zadań, a następnie w zakładce wydajność będziecie mieli podane, ile rdzeni posiada wasz procesor.
I teraz tak, jeśli wasz procesor posiada dwa rdzenie, wpisujecie tutaj dwa, jeśli cztery, wpisujecie cztery, jeśli osiem, wpisujecie osiem. Niektórym osobom może to pomóc w zwiększeniu F P S w grze, ponieważ możecie mieć cztery rdzenie, a wasz C S może tylko wykorzystywać dwa. Więc ustawiając tutaj cztery, wasz C S będzie w pełni wykorzystywał cztery rdzenie, co wpłynie pozytywnie na wasze F P S w grze. No i teraz ostatnia komenda, komenda not trzy D dziewięć E X. Ta komenda wyłącza nam pewne niepotrzebne funkcje w Direccie dziewiątce i niektórym osobom może to wpłynąć pozytywnie na ilość klatek na sekundę, czyli po prostu F P S. Mm, niektórym to może poddać dziesięć F P S-ów, niektórym może dodać pięć F P S-ów, niektórym może dodać pięćdziesiąt, a niektórym w ogóle może nic nie dać. Tak więc sobie musicie to przetestować, zobaczyć, czy F P S-y w jakimś tam stopniu się zwiększyły, ale podkreślam, ta komenda, y, działa głównie, kiedy macie jakieś starsze komputery. No, tak więc sobie przetestujcie, sprawdźcie. I w sumie to by były te najistotniejsze komendy. Wszystkie te komendy, które wam tutaj podałem i pozostałe znajdziecie w opisie tego filmu. Tak więc wystarczy tam zerknąć, tam już wszystko macie. I w sumie to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia następnym razem.